Co by się stało, gdybyś jutro zobaczył dokładnie wszystko, co cię czeka przez następne dwadzieścia cztery godziny? Wyobraź sobie, że otwierasz oczy i widzisz każdy szczegół nadchodzącego dnia. Każdą rozmowę, każdy uśmiech, każde niepowodzenie. Twoje ręce drżą, gdy przewidujesz wypadek samochodowy o godzinie czternastej trzydzieści siedem. Wiesz dokładnie, gdzie i jak. Możesz go uniknąć, ale czy powinieneś? Gdybyś zmienił przebieg zdarzeń, czy ktoś inny ucierpiałby zamiast ciebie? Widzisz swoją awansę, ale także kłótnię z najlepszym przyjacielem. Widzisz łzy partnera i nagłe zwolnienie z pracy. Każda decyzja wydaje się pułapką. Próbujesz oszukać przeznaczenie, ale ono i tak wygląda jak labirynt bez wyjścia. Godzina za godziną odliczasz sekundy do wydarzeń, które już znasz. Twój umysł krąży między desperacką chęcią kontroli a paraliżującym strachem. Czy wiedza o przyszłości to dar, czy przekleństwo? Gdy nadchodzi północ, wszystko znika. I nagle rozumiesz, najcenniejsze jest to, czego nie możemy przewidzieć.